Gliwiczanie niektóre budynki mijają codziennie, jednak w biegu nie zauważamy ich uroku. Dopiero ludzie, którzy przyjadą do Gliwic, uświadamiają nam, jak wiele jest pięknych miejsc w naszym mieście. dziewiętnastego maja rozpoczął się ósmy Międzynarodowy plener malarski Moje Miasto. dwudziestu pięciu artystów plastyków będzie tworzyć swoje dzieła, a w roli głównej będą Gliwice. Artyści przyznają, że architektura naszego miasta ich zachwyca.
Lubię malować w akurat wieżowce i to miasto to jest, nie wiem, mógłby nazwać miasto wieżowców, no, <laughs> tysiąc wieżowców. I każdy inny. I to jest bardzo mnie miło i cieszę się, że jestem w takim pięknym mieście jak Gliwice.
Artyści przyjechali do Gliwic w poniedziałek i wieczorem już oglądali miasto. Niektórym z nich do głowy przyszły pewne pomysły, co będą malować.
Jestem zafascynowany architekturą najpierw Gliwic. Podoba mi się wszystko i takie może niespecjalnie ładne podwórki jako dla Gliwiczan. Mnie wszystko podoba się.
Katarzyna Łosicka, naczelnik Wydziału Kultury i Promocji Miasta, przyznaje, że artyści zawsze mają swoje ulubione miejsca w Gliwicach. Podczas wszystkich dotychczasowych edycji kilka razy powtarzała się na przykład Gliwicka Starówka, fauny przed Urzędem Miejskim czy ratusz.
Każdy z tych obrazów i ze względu na technikę, w jakiej jest wykonany, i ze względu na samo spojrzenie artysty, jest w jakimś stopniu wyjątkowy.
Artyści odkrywają czasem takie miejsca, których gliwiczanie na co dzień nie zauważają. Według Anny Zawiszy-Kubickiej świeże spojrzenie pozwala im odkryć niesamowite rzeczy.
Gliwice są tak ładne, że będzie można ich spotkać w samym centrum malujących.
Czyli rozumiem, że gliwiczanie mogą zawsze zatrzymać się, poprzyglądać się.
Zawsze mogą zatrzymać, zawsze mogą porozmawiać, tym bardziej, że większość z nich mówi bardzo ładnie po polsku, szczególnie tych artystów z Ukrainy.
Dla artystów z Gliwic malowanie swojego miasta to przyjemność, mówi Mirosław Wszołek, który również bierze udział w plenerze malarskim.
Nie jest dla mnie inspiracją bezpośrednia architektura, tylko znaczenie miasta w połączeniu z tymi, z tymi różnymi elementami. No i, i cieszę się, że e, em, ciągle znajduję e, inspirację w zmieniających się Gliwicach.
Uczestnicy pleneru zwiedzają najpiękniejsze gliwickie zakątki i uwieczniają je na płótnie. Odwiedzą między innymi Palmiarnię Miejską, radiostację, Stare Miasto czy Nowe Gliwice. Wyruszą także w rejs statkiem po kanale Gliwickim oraz pojadą na wycieczkę do sztolni Czarnego Pstrąga w Tarnowskich Górach. Impreza zakończy się dwudziestego ósmego maja. Efekty artystycznych działań będzie można zobaczyć na poplenerowej wystawie, która zostanie otwarta siedemnastego czerwca w Centrum Organizacji Kulturalnych przy ulicy Studziennej sześć.